Witamy na kanale Piłkarzyki. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, kiedy wynik ze snu sprawdza się w rzeczywistości. Piłkarzyki. Okej. Ten odcinek chciałem zrobić, ponieważ często się zdarza taka sytuacja nie tylko u mnie, ale no, bo to naprawdę może się dziwnie wydawać, ale miałem dwa razy taki przypadek w swoim życiu, kiedy no, no myślałem o jakimś takim meczu, tak intensywnie, tak nie mogłem się doczekać, że aż mi się śnił i mi się nawet wynik sprawdzał w tych meczach. To się zdarzyło dwa razy. To się może wydawać, że sobie coś wymyślam, ale tak nie było, to tak naprawdę to było prawdziwy przypadek z mojego życia. I też jednak powiemy o tym. Yy, Sergio Ramos miał taką też yy, taki sen, w którym wynik się sprawdził. Mówił, że było cztery do jednego i wygrali. Jest szczęśliwy z tego wyniku. Ale żeby to nie było, to powiem o swoich y, takich właśnie przygodach. Dokładnie. Śnił mi się oczywiście wynik trzy zero, tak na czarnym ekranie. Naprawdę myślałem, że to prawda, ale się obudziłem. I sobie pomyślałem, się ucieszyłem z ulgą. To dopiero dzisiaj, że te trzy zero się jednak nie sprawdziło. Że te trzy zero tego nie ma. Że dzisiaj mamy szansę wygrać i gramy z Kolumbią dzisiaj jeszcze. Że ten wynik to był tylko sen, całe szczęście. Ale to się to ukazało, że też szczęście nie trwało długo, bo trwało to zaledwie tylko dziesięć godzin. Do meczu właśnie z Kolumbią wieczornym. W tym wieczornym meczu, no wiemy dobrze, do trzy do zera. Pierwsza bramka, druga bramka, no trzecia bramka. Myślę, że to jest jeszcze gorsze niż w tamtym śnie, ponieważ więcej emocji złych w tym meczu w ogóle. To też jeden z, z tych y, przykładów, y, który mi się śnił wynik, który się sprawdził w rzeczywistości. Serio, drugim przeżyciem, no nie wiem, jakimś, pro, jakimś prorokiem jestem, ale co było w, w tym roku, kiedy Legia Warszawa grał w limitach Ligi Euro, Ligi Mistrzów z Omonią. Serio, mi się chyba dwa, trzy dni przed tym meczem śnił w nocy do tego, że był taki wynik. Legia tam z Omonią chyba dwa zero przegrała.
Gdzieś jak tak ten mecz oglądałem. No potem sobie szybko zdałem z tego, z tego, że to jest sen, że to przed meczem, no i przed mecz, no, było zero zero i to po tej dogrywce dwa zero, a więc wynik się sprawdził. Po raz drugi w moim życiu, czego się kompletnie nie spodziewałem, no. I napiszcie w komentarzach, czy w swoim życiu mieliście takie sytuacje, wynik się po prostu śnił, się sprawdził w realiz... w, w, w rzeczywistości. A mi się tam stało dwa razy, jak było w tym śnie. A się żegnam. Do usłyszenia w następnych odcinkach.